Jake był, James był zazdrosny, ponieważ jego dziewczyna znalazła drugą połówkę. A za to on miał swoją dziewczynę. Nie wiem, nie wystarczyło mu to czy co? Przecież to jest niemożliwe. Przecież on już miał takie szczęście. Z pierwszą dziewczyną było lepiej. W sensie nie mówię, że nie była faj-, że była fajniejsza. Fajna była, ale nie chodzi o to, że była fajniejsza niż ta, bo ta również była fajna. No jak tam u was? Dobrze? A u nas? Hm. To już jak skończyli studia, już byli dorośli. A wiesz, ma się tak pozmieniało. Słuchaj, okazało się, że... Że, że, że... Okazało się, że Jane jest w ciąży. Wtedy James zamarł. Że zamarł. I nie potrafił nic, ale to nic wypowiedzieć. Powiedział tylko, to bardzo dobrze. Co się stało? Odkąd powiedziałam, że jestem w ciąży, od razu się tak jakby dziwnie zachowujesz? Naprawdę? To świetnie! Życzę wam jak najlepiej. <laughs> Jezu, jeszcze ślubu nie było. Ale to dobrze. No dobrze, no to pójdziemy. Wiesz co, ja zaraz przyjdę, dobra? No dobra, a... Wiesz, bo ja tutaj muszę iść jeszcze do sklepu, tylko no, wiesz. Okej. Wiesz, pójdę do domu, narka, pojadę samochodem. Okej. Wiesz co, kochanie, ja już pójdę. Tylko uważaj. Dobrze. To ja już pójdę do samochodu. Przepraszam, chciałbym z... Two- z Jane porozmawiać chwilę. No okej. Przepraszam. Ja sprawdzę, czy samochód działa, bo jakoś się tak dziwnie z nim coś dzieje. No to o czym chciałeś rozmawiać? A no wiesz...